Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i to jest dzisiaj w odcinku, gdzie chciałem powiedzieć, że tak, udało mi się wygrać e, skina Flasha, e, generalnie na turnieju Flash Cup. E, tutaj zaraz wam pokażę, które zajęliśmy miejsce. Generalnie turniej odbył się wczoraj od osiemnastej do dwudziestej pierwszej trzydzieści. E, generalnie zagraliśmy wszystkie dziesięć gier. Myślę, że bardzo dobrze nam poszło, nie mieliśmy jakiegoś najgorszego miejsca. Ogólnie cały turniej był fajny, fajnie się grało. Em, Myślę, że też dosyć jak na taki turniej, w sensie no e, ten turniej, co był walentynkowy, tam było większe stacket, ale tutaj też nie było najgorzej. Mieliśmy miejsce, e, o, troszeczkę się topka zmieniła, e, ale mieliśmy miejsce siedemset piętnaste, więc myślę, że dobrze. No i co, zaraz wam pokażę na kreatywnym, jak wygląda skin Flasha. Okej, także tak prezentuje się skin Flasha. Generalnie nie jest to jakiś e, skin, który zajmuje bardzo dużo, e, bardzo dużo przy strzelaniu i tak dalej. Myślę, że to jest jeden z skinów, w którym będzie można grać. Plecak bardzo się świeci. Myślę, że ten... Ale ten plecak też nie jest, myślę, że najgorszy. Tak szczerze, no. Myślę, że jest git. Weźmy sobie jakąś M-kę. O, typ... O, właśnie, weźmy sobie M-kę i zobaczmy, jak to wygląda. Nie no, myślę, że ten flash nie jest najgorszy. Myślę, że serio ten flash jest spoko. Jak na to, że też dostaliśmy go za darmo, to jest git w tym turnieju. Em, też to był w sumie pierwszy turniej o skina, który wygrałem, więc też się cieszę. No i co, ja myślę, że tak się właśnie prezentuje ten skin. Bardzo fajny. E, jeśli będziecie chcieli go kupić, to oczywiście za niedługo już będzie w sklepie, więc jeśli chcecie go sobie e, zakupić, to poczekajcie, aż będzie w sklepie. E, no ja myślę, że on jest spoko, nie jest jakiś najgorszy, więc jeśli chcecie go sobie zakupić, to polecam właśnie z kodem GGILEON, jakbyście go chcieli kupić, ale tak on wygląda. E, no i co? Pamiętajcie, żeby zostawić sobie dzwoneczkiem, łapeczkę w górę, jakiś komentarzyk i napiszcie, czy wam się podoba ten skin, czy nie. E, no i to by było na tyle, ja się z wami żegnam.